Program oglądają Państwo dzięki firmie Redbi, oferującej najlepszy internet światłowodowy dla biznesu.
Wracaliśmy z pielgrzymki, zauważyliśmy pożar, który był już tak zaawansowany, że bez żadnego wahania zjechaliśmy na pobliską drogę, która prowadziła w tamtą stronę. Po dojechaniu do źródła ognia zauważyliśmy, że palą się deski i nikt o tym najwidoczniej nie jest nawet poinformowany. Powiadomiliśmy straż pożarną oraz właścicieli posesji, którzy spali. Ogień nie był dla nas żadną straszną sprawą, więc postanowiliśmy przystąpić do gaszenia wężem ogrodowym. Po kilku minutach zjawili się strażacy z OSP KSRG Koronowo. Również pomagała nam koleżanka, która nie jest strażakiem, ale bardzo przyczyniła się do pomocy nam. Zanim przyjechała straż, mieliśmy bardzo trudną sprawę. Nikt nas nie słyszał, jak wołaliśmy mieszkańców, którzy tam mieszkali. Musieliśmy przeskakiwać przez bramę i ją otworzyć od podwórka do domu, żeby powiadomić mieszkańców, którzy tam mieszkali.